Serdecznie na moim kanale B T C Update przy niedzieli. Mamy dość ciekawą sytuację dla osób, które mają po prostu dość tego, co dzieje się na rynku, czyli takiej stagnacji, przestoju i bardzo słabych możliwości. Na wykres udało mi się nanieść strefę niezdecydowania. Ja to zawsze tak nazywam, strefa niezdecydowania rynku. Market idzie nam jasno i klarownie w bok. Tą strefę udało mi się wykreślić tym pomarańczowym trójkątem. Zawsze używam koloru pomarańczowego w takich strefach, jak ja to nazywam, no trading zone. Pierwsza dobra wiadomość to byki mają bardzo dobrą sytuację tutaj, aby zabłysnąć, aby pokazać, aby wykorzystać tą sytuację po prostu. Druga bardzo ważna wiadomość, ciekawa wiadomość, dobra wiadomość, to wychodzimy z tej strefy niezdecydowania i market obierze swój kierunek, czy to w górę, czy to w dół. Na tą chwilę, tak jak powiedziałem, byki mają bardzo dobrą sytuację na to, aby pokazać się, pokazać się na wykresie, czy to się wypełni, okaże się w naj-, przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny. Tak to wynika z mojej analizy. Być może, być może następny tydzień, być może poniedziałek, być może następne kilkanaście godzin będzie ciekawsze niż ostatnie kilka dni na rynku. Tobie życzę miłej niedzieli i do zobaczenia na kolejnym update. Pozdrawiam, hej!